No nareszcie udało mi się losowo trafić e, w mapkę, której w demie nie widzi-, której w demie wam nie pokazywałem. No wejrzę się obróć w tą stronę. E, kim ja gram? Mam nadzieję, że mnie słychać, ponieważ podgłośniłem troszeczkę, e, dźwięki z gry. Haha! E, zwiększyłem trochę głośność, e, więc, e, może być troszeczkę głośniej. E, dlaczego ja tak obrywam na początku, się zapytacie? Dlatego, że, e, po prostu... Dlatego, że... O, ktoś mi tam padł, niedobrze. Dlatego, że po prostu mm, gram nowym... Nową postacią, nową postacią, którą jeszcze nie mam... E, której jeszcze nie mam wymaksowanej, że tak powiem. Nie mam jej na dwudziestym poziomie, więc jest to troszeczkę taka próba. E, w ogóle jest... Uu. Oj, chyba zaraz też padnę. E, jest to, e, takie wyzwanie, kiedy, gdzie musimy... <laughs> Gdzie musimy dwie postacie w ciągu weekendu chyba, em, właśnie wymaksować na dwudziesty poziom doświadczenia. No i teraz po-, postaram się to zrobić, przepraszam. <clears throat> Przepraszam. E, ponieważ dostajemy więcej punktów doświadczenia, e, i nasze postacie szybciej levelują. No skorzystać można na tym oczywiście. I gram strażnikiem, dlatego że no... z- Ej, dostał headshota. Dlatego, że połaszczyłem się na te... Nie, strażnikiem gram? Chyba tak, strażnikiem, bo przed chwilą grałem, e, tym. Przed chwilą grałem, e, żołnierzem. E, ale, no jejku. Ale niestety nie, nie wyszło to tak dobrze, jakbym chciał. Ponieważ jest dosyć słaby, przynajmniej na początku. E, fajnie, że, bo przy pierwszych dwóch m-, misjach, e, które przejdziemy na srebrze, e, bardzo szybko leci po prostu ten exp. Ja już mam na przykład tego, mm, tą moją, bo gram kobietą, strażniczkę. Mam, ej! Mam na jedenastym poziomie doświadczenia, no chodź. No i nie trafiłem. No i tak to jest, widzicie. E, mam tu jakiś fajny pancerz podobno, ale on z, troszeczkę zmniejsza prędkość. E, czy widać? Widać. Przed chwilą nie było widać. Zwiększa prędkość. Kurde, nie mogę się wygadać, bo myślę cały czas o tym, żeby nie zginąć. Też dosyć dawno grałem w, w Multika Mass Effecta. A założę sobie ten kan-, pancerz. Co on robi dokładnie? Zaraz wam przeczytam. Spowalnia korzystanie z mocy, ale, e, mam większą ochronę i możemy go zdetonować, przy, jak jestem przy... A, przy tym, przy przeciwniku. No cześć, kochana. Co to było? Do jasnej cholery.
Kto mnie tak zjechał od razu cały, cały pancerz i cały... E, i całe życie prawie? A ta chyba piękniusia. A, jeszcze z prawej. Jest to dosyć mała misja, znaczy mała mapka. E, i kiedy nagle przyjdą nam tutaj... Bo gramy niestety z Cerberusem, czyli znowu z Cerberusem. E, kiedy nam przyjdzie tutaj Atlas, no to jest dosyć ciasno. E, grałem tutaj też ze żniwiarzami, ale... W sumie wolę Atlasa niż Banshee, powiem wam. Wolę Atlasa niż Banshee. A, mój jest. Przed chwilą graliśmy na bazie Biel. Akurat tym samym... Tą samą ekipą. Dlaczego ja nie trafiłem? Tą samą ekipą i było dosyć dobrze. Nie było, nie było praktycznie żadnych problemów z przejściem. No tutaj jesteśmy... Jest troszeczkę mniejsza mapka, więc może być gorzej. Ale ogólnie zgrywaliśmy się dobrze. Nie wiem dlaczego ludzie narzekają na to, że... Dlaczego ja nie mogę zabić? A bo już ich nie ma. Ludzie narzekają na to, że nie mogą się połączyć w multiku przez Origin w Mass Effectie. I narzekają też na to, że nie mogą znaleźć dobrej ekipy do grania, żeby przejść jakąś daną, jak, jakiś dany poziom trudności, czy tam srebro, czy brąz. Powiem wam, że ja bardzo rzadko kiedy nie trafiam na dobrą ekipę. Zazwyczaj gram z dobrą ekipą i to losowo mi tak dobiera. Ja nie wiem dlaczego. Ja nie wiem dlaczego niektórzy mają na przykład dwusetny poziom. Ja zawsze jestem ostatni, no kurde. Ja twierdzę, że ja nie gram z... źle, ale zawsze jestem ostatni. No właśnie. Eee, dlaczego niektórzy mają dwusetny poziom doświadczenia i to tak... Patrzcie, no nie chcę ginąć, Łajza. I to tak szybko mm, po włączeniu, że tak powiem. Po kilku dniach zauważyłem, że niektórzy mają dwusetny poziom w N siedem. Czy to są jakieś cheaty? Czy to, co to jest? Hehe. Dobrze. Jak przyjdą duchy i, i atlasy, chociaż bardziej niż atlasa, boję się ducha, typowo. Yeah, to ja ją zabiłem, ja ją zabiłem, ja ją zabiłem. Coś, że tam z tyłu jest? A jest, no tak.
Moja, moja, moja. Hehe. Dobrze. No jak widzieliście, wybuchł mój pancerz bojowy. I teraz troszeczkę szybciej się regenerują moce. Ale sobie go założę, dlatego że nie mam jeszcze tak dobrze ulepszonego sprzętu. Na demie miałem naprawdę sporo tych... Miałem naprawdę sporo tych wszystkich ulepszeń do broni, a zwłaszcza do mojej modliszki i, em, i mściciela. No niestety teraz muszę od początku to wszystko zbierać. Aj, nie udało mi się jednak. Nie zawsze się da trafić tą szczerbinkę. Szczerbinkę. Jaką? Lufcik! Z prawej jest jakaś Nemezis. Yeah! Asysta. Często te asysty zbieram, ja nie wiem. Ja twierdzę... Uuu, Atlas. Ja twierdzę, że ja zabijam te... tych szubrawców, a jednak dostaję tylko i wyłącznie asystę. To jest smutne. Możesz zginąć w końcu? Ciekawe, czy on nas widzi przez tą, e, przez tą mgłę. Coś z lewej? Nie. Z lewej pilnują, dobrze. Najpierw musimy mu ściągnąć tarczę. Niestety nie mam przeciążenia, mam tylko odkształcenie. Ale zaraz powinna mu zejść, tak, już, już nie ma. Więc moje odkształcenie trochę bardziej zda sprawę. Okej. Miałem podejść, żeby mu wybuchnąć w twarz moim pancerzem, ale się obeszło. Uwaga, dlatego że te większe, ci więksi wrogowie, oni wybuchają zawsze po, po, po zabiciu, więc... Oj, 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 oj. Lecę z wami. W kupie siła, nie? Jasne, że cię będę osłaniał. Z góry tutaj też często skaczą. Stąd się respią. O, ktoś, tam ktoś był? Nie zdawało mi się. Jedziemy dalej! Następny gdzie jest? Okej, to ja to zrobię. A wy mnie kryjcie. Kryjcie mnie! Ciekawe, czy ja dostaję jakieś punkty doświadczenia. Nie zwróciłem na to uwagi za to, że ja zhakuję jakiś tam jeden, jedno urządzenie. Dalej. I następny. Tutaj. No, fajnie, bo tak trzy blisko siebie. Przecież to jest bardzo mała mapka. Chyba najmniejsza mapka jak z możliwych. Z dostępnych znaczy się. Więc nie ma co się dziwić. Gdzie teraz? Okej. I ostatnie. Uuu, daleko, daleko, daleko. Musimy trochę pobiec. Okej. Mam. Wstaną czy nie wstaną? No pomóż im! No i jest down.
Ajajajajaj, już wiem, dlaczego ona zginęła. Tutaj było działko. Okej, zabójstwo jest. Ty, nie, nie, da, nie rozstawiaj mi tu działek, dobrze? Bardzo cię proszę. Okej, jest po nim. Jest po nim. Oj, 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 trzeba chyba spierdzielać. Dlatego, że z trzema nie damy rady. Ale z daleka, ze snajperki i headshot. Nie, nie udało się headshota walnąć. Aj, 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 aj. Dobra, spadam dalej. Zostaliśmy tylko w dwóch. No weź, że w końcu zgiń. Dobra, zaraz ja zginę tutaj. A, cofamy się, cofamy się, cofamy się. Czy ty nie możesz w końcu zginąć? Zaraz ja zginę. No fucking shit. Żyje ktoś jeszcze? A, okej, fala ukończona. Dlatego nie podnosiłem się przy pomocy Mediżelu. Trochę tutaj zwaliłem, mogłem się dalej odsunąć i ich tutaj wziąć. Tutaj by nie mieli szans, kiedy ja używam e, snajperki na takim otwartym, no takim otwartym e, polu. Tam był jakiś duch. Bardzo chętnie bym chciał, bardzo chętnie bym chciał jakieś maślo maślane. Jedziemy! Ach. No duchy trzeba w pierwszej kolejności zabijać. Jak one podejdą na bliski dystans, są bardzo uciążliwe. Nemezis. Nic specjalnego, można powiedzieć. Nie stawiaj tego, proszę cię. No i postawił, i postawił, i po prostu nie. Teraz zginiemy, wszyscy zginiemy. Uuu, ktoś go ładnie tam wybombił. Fala ukończona, tak szybko. Niemożliwe. No ale okej. Wierzę. Mam cały czas ten pancerz. Jeszcze w sumie nie grałem tak za dużo bez niego. No więc... Ciekawe, czy on bardzo dużo daje. Na początku jak włączyłem sobie pierwszą, pierwszą le-, pierwszego... A, tego, tego, tego żołnierza. On był na pierwszym poziomie doświadczenia. No i powiem wam, że było ciężko. No kilka hitów i było po mnie. Nawet nie mogłem się przedrzeć pomiędzy, e, pomiędzy wrogami, żeby tam jakoś szybko przebiec i tak dalej. No nie dało się. Mam wyszkolony na dwudziesty poziom adepta. E, sprawność na maksa. Tam wziąłem opcję z tymi wszystkimi e, tarczami i zdrowiem. No i daję radę, daję radę, naprawdę. Dobra, ja się może tutaj skitram. Oj, oj, oj. Nie we mnie? No i dobrze. Jedziemy. Kolosa. Jeszcze tyle życia ma. Ojej, wszyscy się obijają. Czy tylko ja zajmuję się tym wielkim baranem? Jedziemy go, panowie. I panie, mam jakąś panią? Wow! Duch, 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 duch! Fuck! I umieram. Właśnie o to chodzi. Jak duch, to jest niewidoczny. Niewidzialny, może bardziej by pasowało powiedzieć. No jak nam się pojawi przed twarzą, no to jest dosyć zgryz. Już. Już giń. No, fantastycznie. I fala ukończona. Tyle dobrze. Snajperka. I wracamy do naszej e, starej taktyki. Naszej starej taktyki, czyli będziemy jechać ich wszystkich z daleka. Tak. O to chodzi. Tylko że jak ktoś wejdzie tutaj, to wtedy stąd nie przychodzą wrogowie i, i, i zachodzą nas tutaj z boku. Jest, nie zdążył postawić działka. Nie zdążył postawić działka. A, tamten chyba... Nie, tamten nie zdążył też. No i dobrze. Zabójstwo. Kurde, chciałem mu zrobić chwyt. Uciekł. Idziemy po zioło. Asysta tylko. A tak ładnie z moim pięknym laserowym mieczykiem go chciałem posmierać, no niestety się nie udało. Ostatni duch był do zabicia. Cisza przed burzą, która to już fala? Fala dziesiąta! Proszę, jak to czas mija przy dobrej zabawie. E, nienawidzę tego trybu. W tym momencie musimy właśnie e, zniszczyć określone cele. No właśnie idzie do nas jakiś duch. To nie zawsze jest takie łatwe. Kogo mam rozwalić? Tego? No dobra, to ja się poświęcę.
Łops! Nie tego zabiłem, co trzeba! Co za niefart. Aj, uciekł mi. Dobra. W takim razie muszę obejść z tej strony. Mamy tylko jedną minutę na rozwalenie go. Jest. Dobra, więcej, więcej pocisków Kobra nie mam. A wiem, że następni też yy, będą do rozwalenia, to będą atlasy. Więc trzeba się sprężać, chłopaki. I dziewczyny, jeżeli jakaś z nami gra. Okej, czyli ktoś miał jeszcze pocisk Kobra. I następny też na pewno będzie atlasem. Nie, następny jest duchem. Jest. Out, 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 out. I ostatni. Kto ostatni? Gdzieś tam na tym poletku. Więc coś dla mnie. A, Nemezis tutaj jest, tak? Headshot i jeszcze jeden headshot. Właśnie. Teraz możemy się zająć resztą. Tak na spokojnie. Kredyty? O, sto piętnaście tysięcy. Chciałem powiedzieć sto piętnaście. Mój headshotcik. Kogo tam jeszcze nawalasz? Pomóc ci? Nemezis chowa się tam. O, i nie widać moich wspaniałych wyrzut. A, pięknie. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Kochana, ci nic nie zrobię. Spokojnie, nie będzie bolało. No i patrzcie, widzicie, jak to się kończy. Eee. Tak czasami można się machnąć. Strasznie długo to trwa. I wtedy przeciwnik może mm, po prostu się uchylić przed naszym strzałem. Nie mam pocisków Kobra, a to źle świadczy, dlatego że teraz będziemy przyciśnięci tutaj e, do muru w tym miejscu. Nie dość, że to jest mała mapka, to jeszcze musi... To jeszcze musimy właśnie utrzymać pozycję w takim ciasnym miejscu. Dobra, e, najpierw trzeba rozwalić tych, e, wszystkie, te wszystkie atlasy, a później będziemy się martwić, dobra? Musimy wytrwać półtorej minuty. A, na pewno nam się uda. Jak tam stacy? O, jak zwykle jestem ostatni. O, jak ładnie. Odsłonił tarczyna i po nim. Aż się dziwię, że jeszcze nie ma jakichś duchów. Asysta. O, Centurion, fantastycznie. Dostał Centurion w, w rękę. A chciałem tego oto pana zabić. Dziwię się, że jeszcze nie ma duchów. pięćdziesiąt sekund? Czyżby nie chcieli, nie, czyżby nie chciały nas odwiedzić?
Jeszcze troszeczkę sobie tutaj pozbieram e, tych fragów. Przynajmniej zatrzymam ich z tej strony. Nie będą nas zachodzić z lewej, kiedy my tam będziemy uciekać. Okej. O, ktoś mi tutaj przyszedł nawet z pomocą. O nie, nie mam amunicji. To jest kiepsko. Dostał. Ale niestety, dobra, mamy dziesięć sekund, już nawet nie zdążę chyba...
Ten seconds.
No właśnie, słyszę, słyszę. Już jestem, już jestem. Wracaj, ty! No, nie byłoby pełnego ratunku. I jesteśmy heroes! Jeszcze ktoś tam... Jeszcze komuś się udało tam zabić kogoś. dziewiętnaście minut, no właśnie tak standardowo to jest dwadzieścia minut na srebro. E, ukończenie wszystkich fal, czyli przetrwanie. I proszę bardzo, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy punktów doświadczenia, trzydzieści jeden kredytów, no i awans. Czemu mi się tak to dziwnie? O, jest gotowość galaktyczna plus trzy procent. Uuu, ile mam medali. Ładnie, ładnie. No i widzicie, jak leci ten poziom bardzo, e, bardzo szybko. Być może uda mi się nawet y, wbić już ten dwudziesty. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!